Także na samym wstępie chcę tylko prosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, bo mnie to bardzo motywuje i koniecznie kliknijcie dzwonek, aby być na bieżąco z moimi materiałami.
Podatku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Da się w ogóle tutaj strzelać? Jak oni są na lotni? O panie, mamy jeszcze tutaj sobie e, skrzyneczkę, więc chyba ją sobie otworzymy. Co my tutaj mamy? Mamy jakąś animunicję. Mamy dwie apteczki, miksturka, amunicja. Dobra, tego na razie nie potrzebuję. Potrzebuję właśnie na razie drewna troszkę, to sobie tutaj jeszcze porąbię. Jaki drwal, profesjonal drwal. No na Nightbota zaraz uruchomię. Nie chce mi się szczerze grać, ale poczekam, może się uda dotrwać do końca. Co my tutaj mamy? A co my tu mamy? Ej, gdzie to się by zbudować? O, tak, cyk. Bob budowniczy wszystko naprawi. Muszę jeszcze czekać, się przyzwyczaić od budowy tego. To są moi? Serio? Jaki ze mnie? Ja myślałem, że to są przeciwnicy. Ja pierdziule. Lol. Czekajcie, to się robi tak. Taneczne ruchy. Aha, bo... Aha! To takie buty, dobra. Gdzie są przeciwnicy w ogóle? Nie śmiejcie się ze mnie. Tylko że tutaj nie wiem, którzy to są teammateci, którzy nie, no to... To jest problem. Kurde, prawie go zastrzeliłem. Prawie, no. Gdzie oni są? Ja w ogóle ich nie widzę, lol. Ale fajny ten jest karabin, bo nim można przycelować przynajmniej z dystansu.
No gdzie oni są, no? Halo? To jest mój czy nie? Nie wiem. Dobra. Never mind. To się mówi po polsku. Ten łuk w ogóle co on robi? Nie wiem, nie mam pojęcia. Shit. Zapomniałem, że tutaj lawa jest, no dobra. Ja tutaj nie widzę ich w ogóle. A co, co to jest? Balony? A nie, to ja chcę... Cyk. W sumie czego nie... Nie, no dobra, nie chcę na razie balonów. Ale jak tam się dostać w ogóle? LOL, nie, tu jest lawa. Kurde. To nieźle. Dobra, trzeba się budować. Zaraz... Nie, kurw! Dobra, nie, nie zwracajcie uwagi na moją reakcję. Już myślałem, że zginę, ale dobra. To oni są tam, czekajcie, wezmę sobie cyk. Tylko nie ma gdzie przycelować. Hmm. E, co by tu sobie pod... Nie, nie tak. Hmm, może coś takiego. Dobra, bo w lawie zaraz się zgubię. Dobra, drewna potrzebuję więcej. Dobra, żeby tam się dostać, wiecie, i trochę pozabijać. Dobra, czy to jest dobry moment, żeby apteczkę wziąć sobie, myślę? No dobra, chyba apteczkę wezmę. Ja, jak ta lawa szybko się podnosi. Apteczka nie wiem ile to daje zdrowia, wiecie co? No ja mówię, no zaraz Nightbota uruchomię. O kurde, dwadzieścia trzy osoby na live'ie, kurw. Także no tego, no, odradzanie się. Gdzie ja tu mogę w ogóle spaść? Dobra, cyk.
No kurw! No co za debile jebany. Tutaj to cały czas stawiają. Ja nie mogę. Może to ja jestem debilem. Niewykluczone. Ale fajny ten tryb jest w sumie. Mi się nawet podoba. Co wy chcecie. Gdzie ten typo tutaj się... Ja w ogóle ich nie widzę. A ten banan jebany. Co? Eee, ale co? No tak, no ale no. Co ja mam zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nic nie zrobisz. To jest nasz w ogóle, czy nie? Dobra, zrobimy coś takiego. Cyk. Bang! Jest pierwszy frag. Jest drugi frag. Jak tu pro player, ninja! Idę po ciebie! Kuźwa. Nie buduj tego szmatu, już miałem. Nie no, słuchajcie, no co ja mam powiedzieć? To jest mój. Dobra, zabili go. Kurde, no! Ja jestem hamburgerem? Czy czym ja jestem? Jestem parówą jebaną. Zdrowie naszej maskotki wynosi pięćdziesiąt procent. Jakbym dorzucę? Może wybuchnie, chociaż. Co? Kuźwa, jakieś ciny. Ale idź mi z tym.
Jak zrobię coś o takiego. Aha, bo to... Ej, czekajcie, bo ja muszę zrobić e, X. Czemu ja tu tego nie mogę budować? Halo? Dobra. I Y. Gdzie to mogę postawić? Tutaj mogę? Mogę! Ej! A idźcie z tym, te gierki to nie dla mnie. No Kezi, ale... Bloody, no mówiłem. Takie osoby to wiesz, banuj najlepiej, bo to mnie też denerwuje, jak coś takiego się mówi. Bez przesady. No to po co mnie oglądasz, jak gadasz, że słabe filmiki robię? Aha. Dobra, jolo. To jest mój czy nie? Czekajcie. Mój. Skąd we mnie strzelają? No i chuj. To, to, to jest... Dzięki, chłopaki. Ej, chłopaki. Jedi normalnie, kurde. Tak, to jest lol. Muszę się nauczyć w ogóle, jak w to grać, no. To nieźle, on chyba sobie bandaż zawinie i już się uzdrowił. Realistyczne.
Coś, muszę dobrą miejscówkę sobie znaleźć. Kurzi, <laughs> ale prawie go zabiłem. Chłopie, żyjesz? Chyba żyje. No jak chodzi, to żyje. Dobra, wykorzystam wszystkie ten naboje, jakie mam, nie? Ej, ty kurde. Dobra, uzdrawiają mnie. I to są teammateci, no. Dzięki, chłopaki. Dobra, ostatnia moja ten, apteczka. Ale nie będę grał chyba z trzydziestoma H P, bo potem to już w ogóle zginę. Ale to nie zmienia faktu, że już mi się nie chce w sumie, wiecie co. No, nie wiem, może zakończę streama, a potem zagramy sobie w mecze z widzami. A i tak dzięki, że byliście na live, bo to już jest praktycznie, że koniec. Prawie, że koniec. Nie praktycznie. Co za debile tutaj u mnie biegają na osiedlu. Słyszycie to? Ej, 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 ej. Muszę dobra zreloadować. To jest mój. Kurwo! O nie, halo, chłopaki. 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 No weź mnie uzdrow, typie. Ile jeszcze mnie będziesz uzdrawiał? Serio, ile to trwa? Joniu. No, no mam trzydzieści H P. I w sumie może i dobrze. Tak jakoś nie mam ochoty już grać. Żeby nie spaść teraz, słuchajcie. A teraz fokus, to mój. Nie, to nie mój.
Wiem, ja mam pomysł, tylko nie wiem, czy tam trafię. Gdzie te łajzy poszły? Ja nie wiem, co ja robię właśnie. Dobra, po prostu wiecie, chcę już łuk w, w, ten wyeksploatować. To jest mój czy nie? Ty, bo ja nie wiem. Jajca, ale jajca, żeby to był mój! Ja! Ty kurde. To się porobiło. Jakiego boosta dostałem. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego live'a. Siemanko.